Dzisiaj mamy piknik u Żeromskich, czyli na Żeromszczyźnie, 3 maja, święto, więc zaprosiliśmy rodziny, żeby tutaj razem spędzili czas rodzinnie na takim pikniku. Mamy sporo różnych atrakcji. Tutaj dzieci robią kapelusze z papieru, rysują, tam rysują na asfalcie kredą, gdzieś tam jeżdżą kucykami, mogą postrzelać z łuku. Oczywiście są nasze wystawy otwarte, czyli wystawa w dworku można pozwiedzać. Jest jeszcze ciągle czynna wystawa Fascynujący świat owadów, bardzo ciekawa, więc to też atrakcja dla dzieci, nie tylko i dla starszych również, dla rodziców.
Halo, uwaga, no, ale trafić masz. O, dobrze. Jedna panna i druga panna. Już. A gdzie są drugie strzały? Halo? No co nie, bo z tatem chodź. No wiem, no co jest? No strzelamy, strzelamy. Dzieciaki, pod brodę ładnie. Poczekać, razem naciągamy. O, tak, pod brodę i do tyłu, odłamkowo. Bardzo ładnie. Dzisiaj na pikniku, czy tam na majówce w Szklanym Domu było strzelanie dla wszystkich chętnych, którzy chcieli. Ja jestem z uczniowskiego klubu sportowego Mąchocice Scholasteria ze szkoły. Natomiast dzieci były okoliczne, również i od nas też były. Strzelaliśmy do tarczy, no tutaj na 10 metrów, bo są różne są kategorie wiekowe, to musieliśmy blisko strzelać, no ale w każdym razie wszyscy zostali zapisani, mieli możliwość, strzelało 83 osoby i tym, którzy wygrali, ufundowałem po prostu takie statuetki łucznika na pamiątkę tych zawodów. Martyna Samiczak.
Brawo!
Proszę bardzo. Gratuluję. Zapraszam. Nie mijać treningów, nie mijać treningów, tylko przychodzić. No, jeszcze. Natomiast wśród chłopców zwyciężył Norbert Chrabąszcz. Proszę bardzo. O, proszę bardzo.
Prezentujemy, tak jak widać, modele balonów na ogrzane powietrze. Może jeżeli nam się uda, to mamy modele silnikowe. To jest grupa modelarzy z Gokisu w Masłowie, także w ramach zajęć te wszystkie modele zostały wykonane. Aha. Widzicie, jak nas zrobił? Może wiatr nam go zdmuchnie.